Syn nie był świadomy, że nie wolno dotykać sprzętu taty, którego używa do codziennej pracy. Pod nieobecność rodzica postanowił z ciekawości sprawdzić, czym rodzic zajmuje się przez tyle godzin. Jego słowa niektórych rozbawiły, innych wprowadziły w konsternację. Takie i podobne wpadki to codzienność osób, które starają się pracować zdalnie w dobie epidemii. Syn pod nieobecność taty postanowił chwycić za mikrofon i też nieco popracować. Postanowił powiedzieć współpracownikom mężczyzny kilka ważnych słów. Syn chwycił za mikrofon i zszokował współpracowników taty. Pandemia koronawirusa sprawiła, że wiele firm musiało przestawić się na kompletnie inny rodzaj pracy. Zatrudnieni zaczęli wykonywać swoje obowiązki w miarę możliwości zdalnie. Praca z domu dla jednych może stać się zbawieniem, dla innych mordęgą. Wiele osób, a szczególnie tych mających dzieci, musi mieć oczy dookoła głowy, nie wiadomo, kiedy ich pociechy mogą coś spsocić. Włączony komunikator z kamerką i slash lub mikrofonem wcale tego nie ułatwia. Przekonał się o tym pewien tata. Mężczyzna prowadził wideokonferencję ze swoimi współpracownikami. W pewnym momencie poczuł, że wizyta w toalecie jest pilnie potrzebna. Powiedział więc, że za chwilkę wraca. Poprosił żonę, aby zerknęła na syna, ponieważ wideo nadal jest włączone, a dziecko mogło wejść do pokoju z komputerem. Kiedy kobieta weszła do pomieszczenia, wmurowało ją w ziemię, syn siedział na krześle, machał do kamerki i tłumaczył kolegom swojego taty, że ten poszedł na kibelek. Zanosili się ze śmiechu, a żona szybko zabrała dziecko i przeprosiła. Potem nie było już takich wpadek, jednak to codzienność przy pracy zdalnej. Rodzice będą mieli co wspominać. Niektóre dzieci potrafią zająć się same sobą, bawiąc się zabawkami, czytając, grając czy, jeśli takie są w domu, Często jednak korzystają z tego, że rodzice cały dzień są w domu, a one nie chodzą do żłobka, szkoły czy przedszkola. Próbują zwrócić na siebie uwagę w momentach nudy lub anonsować specjalne potrzeby. Magda opisała na forum internetowym, jak jej synek wbiegł do pokoju podczas wideokonferencji i zawołał: mamo, kupa. Kobieta zaczerwieniła się, jednak musiała wstać i pomóc dziecku. 2. Ta sytuacja rozbawiła współpracowników, a jeszcze bardziej fakt, że Magda, wstając, pokazała, jak naszykowała się do pracy. Chociaż była umalowana i miała na sobie koszulę, to na dole nadal miała założony dół od piżamy. To codzienność u osób, które cenią sobie wygodę podczas pracy zdalnej, a kiedy muszą pokazać się na wideo. Źródło: Wirtualna Polska.